Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Hejka Zosiu, to ja. Chciałem ci tylko nagrać vloga i pokazać, co znalazłem, bo znalazłem superową rzecz. Mianowicie jest to prywatny serwer w Geometry Dash. I na czym to polega? Już ci mówię, tylko ściszę. Polega to na tym, że jakby wiesz, na normalnym serwerze w Geometry Dash, po prostu zwykłym, jest coś takiego, że moderuje wszystko RobTop, no nie, i on decyduje, co jest rejtowane, a co nie jest rejtowane, a tutaj ludzie po prostu wysyłają, jest grupka moderatorów i są zupełnie inne jakby guideliny, jeśli chodzi o to, co jest rejtowanym poziomem, a co nie jest rejtowanym poziomem. Chodzi o to, że te poziomy są full jakby kreatywny proces, w ogóle nie przefiltrowany, bo to nie musi być ładne. Czyli coś, co ja kocham. No i muszę ci pokazać po prostu bangery, które tu są, no nie? Przygotuj się. Jakby po prostu pik, pik, to jest świetne. Kocham, kocham taki typ tworzenia, no uwielbiam. Lecimy dalej, bo oprócz takich ładnych rzeczy są też rzeczy beznadziejne, no bo jednak wszystko jest wrzucane, tak? Mamy na przykład Hentai Circles. Odpalę sobie tylko jeszcze Practice Moda. Słyszysz tę piosenkę?
Masturbate to cartoons.
Ale ogarniesz, miał być teraz, miał być, no nie?
Dobra, czaisz, o co chodzi. No, więc to jest świetne, tyle chciałem ci pokazać. Plus podjarałem się, bo najpierw zobaczyłem ten poziom, Return 420 i go zobaczyłem wczoraj w nocy. 16-minutowy, 17-minutowy behemoth, który, wiesz, jest po prostu, no, ogromnym, ekstremalnym demonem i nikt o nim nie mówi, bo jest na tym serwerze. Ja planuję przechodzić go część po części, nie cały, tylko wiesz, najpierw 2 minuty, potem 2 minuty, potem 2 minuty i tak dalej, i tak dalej. Także to mnie mega jara. No i tyle. Nie wiem, czy w ogóle coś jest na przykład tutaj. O kurde, jest. No dobra, nieważne. No w każdym razie, no, mega się jaram, żeby to sobie poeksplorować. Dziękuję za oglądanie.